Już mam dosyć. Cały czas tylko pranie, sprzątanie, gotowanie. Czemu ja mam ciągle tyle roboty w tym mieszkaniu?
Nie wiem. Śpisz w nocy? No to ci się zbiera. <laughs>
Kochanie, jadłeś już?
Kochanie, jadłeś już?
Ty mnie przedrzeźniasz?
Ty mnie przedrzeźniasz?
No na serio pytam.
No na serio pytam.
Kocham cię.
Tak, jadłem.
Wiesz co? Powiem ci prawdę. Jesteś leniem i nie ma z ciebie żadnego pożytku.
Tak? To ja ci powiem prawdę. 10 lat temu to zagwizdałem na taksówkę, a nie na ciebie.
Co tam? Kochana, widziałaś? Twój mąż rozmawia z jakąś lafiryndą przed blokiem. Co takiego? Ja mu zaraz dam. Widzisz? I co? Nic z tym nie zrobisz? Widzę, widzę. Poczekaj, zobaczymy, ile on tak wytrzyma z tym wciągniętym brzuchem.
Stary, a jak tam twoja żonka? Spisuje się?
Mordeczko, moja żona jest cudowna. Jak wracam z pracy, to mnie całuje, pomaga się rozebrać, zakłada kapcie i gumowe rękawiczki.
Zaraz, zaraz, ale po co gumowe rękawiczki?
A, żeby wygodniej mi się zmywało naczynia.
Kochanie, nie zauważyłeś niczego?
O, włosy podcięłaś.
Nie.
A, nowa sukienka.
Nie.
No to ja już nie wiem.
No spójrz. Włosy podcięłam.
No to przecież ja już to zgadłem na początku.
No właśnie. Zgadłeś. A miałeś zauważyć.